Mobilna stacja do oczyszczania z aparatem warstwy wirowej to technologia konstruktorów firmy Globecore. Kompleks jest niezastąpionym pomocnikiem w oczyszczaniu kanałów galwanicznych. Ścieki przemysłowe zanieczyszczone metalami ciężkimi stanowią kolosalne zagrożenie dla środowiska. Zbiorniki ściekowe z nimi zajmują duże obszary, a ich utylizacja wymaga dużej ilości materiałów eksploatacyjnych, energii elektrycznej i pieniędzy. Ścieki galwaniczne muszą być przede wszystkim oczyszczone z chromu, fenoli, fluoru i azotanów. Technologia firmy Globecore neutralizuje ścieki kwaśno-zasadowe, związki zawierające cyjanki. Aparaty z warstwą wirową przekształcają ścieki galwaniczne w wodę i osady metali ciężkich, które można łatwo usunąć. Aparaty typu A V S pozwalają zredukować ich zawartość do poziomu niższego niż normy maksymalnych dopuszczalnych wartości. Klasyczne metody oczyszczania odpadów galwanicznych wymagają dużej ilości pojemników, dużo czasu i odczynników do aktywacji procesów. Istnieje również efekt uboczny. Pozostałości chemiczne stanowią pewien problem. Jednocześnie po użyciu urządzeń z warstwą wirową nie pozostaje ślad po pozostałości odczynników. W pracy ze ściekami galwanicznymi urządzenia warstwy wirowej są katalizatorami i intensyfikatorami chemicznych i fizycznych procesów oczyszczania. Technologia jest przeznaczona do wielokrotnego użytku w zamkniętym cyklu przedsiębiorstwa. Systemy oczyszczania z urządzeniami warstwy wirowej Globecore są integrowane w schematy technologiczne istniejących obiektów oczyszczania lub tworzą z nimi nowe. Jak przebiega proces czyszczenia? W komorze reakcyjnej cząstki ferromagnetyczne pod wpływem zmiennego pola elektromagnetycznego intensyfikują oddziaływanie prądów galwanicznych z reagentami. Jednocześnie zużycie środków chemicznych zmniejsza się od czterech do szesnastu razy, w zależności od czasu obróbki. Dzięki temu zmieniają się właściwości przetwarzanych substancji. Jednocześnie cząstki fazy stałej w wyniku namagnesowania osadzają się od jednego i pięciu dziesiątych do dwóch razy szybciej niż po obróbce odpadów galwanicznych innymi metodami. Typowy przykład czyszczenia kanałów galwanicznych w A V S przedstawiono w tabeli. Jak widać, udało się całkowicie zneutralizować sześciowartościowy chrom i nikiel, pozostały jedynie śladowe ilości żelaza, manganu, miedzi i ołowiu. Te właściwości pozwalają wodzie uzyskanej po oczyszczeniu spuścić do kanalizacji. Doświadczenia różnych przedsiębiorstw przemysłowych na przestrzeni lat pokazują skuteczność wykorzystania kompleksu A V S do neutralizacji ścieków galwanicznych. Aparaty warstwy wirowej znacznie upraszczają schematy technologiczne i doprowadzają je do nieosiągalnych wcześniej poziomów oczyszczania, spełniających wysokie standardy branżowe. Ponadto pozwalają od piętnastu do dwudziestukrotnie zmniejszyć zużycie energii i pięciokrotnie zmniejszyć powierzchnię produkcyjną. Warto dodać, że mobilne stacje do oczyszczania z aparatem warstwy wirowej pozwalają zwolnić miejsce w warsztatach i uprościć procesy technologiczne oczyszczania ścieków galwanicznych. Jest skutecznym i łatwym w użyciu narzędziem do ekologicznej pracy z takimi odpadami. Nawiasem mówiąc, urządzenie warstwy wirowej czyszczą różne rodzaje ścieków. Dowiedz się więcej na ten temat na Stronie internetowej firmy Globecore w w w kropka globecore kropka com.